Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Deszcz jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po błocie dal, zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Deszcz jesienny deszcz, zerwij hełmu stal. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal. Może jednak Bóg da, że wrócisz znów. Będziesz tulił jasną główkę miłym swego snu. Będziesz tulił jasną główkę miłym swego snu. Deszcz jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po błocie dal, zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Przemoczone pod plecakiem osiemnaście Lat.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w okolicach Kazimierza Dolnego działał oddział partyzancki, którym dowodził Jan Płotek, pseudonim Kmicic. Działalność partyzantów była coraz bardziej dotkliwa dla Niemców. Akcja partyzancka, w której zginęło dwóch żołnierzy niemieckich, stała się przyczyną przeprowadzenia przez hitlerowców akcji odwetowej.
Oddzielili cię, syneczku, od tych snów, co jak motnik drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał drzewa z mymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Trudnym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał i wiatr Mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień świat wraca dziś pamięć o tym, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los, wróci z leśny duch, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
O świcie osiemnastego listopada w Bochotnicy pojawili się żandarmi z pierwszego zmotoryzowanego batalionu żandarmerii S S, dowodzonego przez majora Ericha Szwiegiera i siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego Batalionu Ostepionów rekrutowanego z żołnierzy Armii Czerwonej więzionych w obozach niemieckich, którzy zdecydowali się na kolaborację.
Pamię pamiętam wszystko dokładnie. Pamiętam wszystko dokładnie. Byłem wtedy mały, miałem siedem lat i widziałem to przez okno, z którego i dziś patrzę na to, co dzieje się na ulicy. Obudziło nas wtedy łomotanie do drzwi. Mama otworzyła i do izby wszedł uzbrojony w karabin niemiecki żołnierz. Rozkazał, żeby mama ubrała się i Czym prędzej poszła pod remizę. Babci, mojej rocznej siostrze i mi pozwolił zostać w domu. Nakazał, aby zasłonić okno, zamknąć drzwi i nikomu ich nie otwierać. Pamiętam, że mówił, żebyśmy byli cicho i choćby nie wiem co się działo, nie wyglądali przez okno. Rozumiałam, co ten żołnierz powiedział, bo mówił po polsku, choć trochę inaczej niż my. Mamy długo nie było, a my zamknięci siedzieliśmy w chałupie. Nie wiem, ile to trwało, bo w domu nie było zegarka. W końcu ukradkiem lekko odchyliłem zasłonkę i wyjrzałem za okno, bo bardzo ciekawiło mnie, co dzieje się na zewnątrz. Widziałem dokładnie, co dzieje się za rzeką, bo na drzewach nie było już liści. Patrzyłem, jak nad rzeką szli czwórkami mężczyźni, a za nimi z wycelowanymi w ich plecy lufami karabinów Niemcy. Gdy byli blisko rzeki, rozlegały się strzały, ludzie upadali, żołnierze odchodzili, a po jakimś czasie wracali, prowadząc przed sobą następnych. Znów strzelali w plecy. Kiedy babcia zauważyła, że patrzę na to wszystko, odgoniła mnie od okna. Wspomnienia Stanisława Dembiszewskiego.
Jesienny wiatr obejścia zamiatał, tu i ówdzie strzały ciszę rozdzielały. Szatan się w zamiarach z Belzebubem spatał, zamarły w strachu wzgórza, grota, skały. Bici, kopani, pędzeni w nieładzie, nie znając losu i jego przyczyny. Wygnani z zagród, niczym bydło w stadzie, boleści i lęku czekali godziny. Zbirów okrytych wojskowym mundurem, których odwaga to mauser i wódka. Idąc szeregiem, to znów biegnąc sznurem, popędzał wrzaskiem oberlejtnant Szutka. A w tym przedpieklu, szukając pomocy, klękali w błocie, wzrok utkwiwszy w niebie. Łzy płynęły ciurkiem, świadomi niemocy, myślami będąc na własnym pogrzebie. Przestrzeń rozdzielał jazgot karabinu. Zza obory straceń słychać pierwsze strzały. Matki tracąc zmysły, żegnając swych synów, żony mdlejąc z bólu, włosy z głowy rwały.
Byłam wtedy w domu mojej koleżanki Ireny Wawelskówny. Dom Irki stał na Gorzelisku, a mój prawie naprzeciwko, po drugiej stronie drogi. Niemcy wygonili wszystkich na plac przed remizą. My, to znaczy Irka i ja, ze strachu ukryłyśmy się pod stołem. Pewnie nas nie zauważyli i dlatego zostałyśmy w chałupie. Całe trzęsłyśmy się ze strachu.
Po jakimś czasie obie wyszliśmy spod stołu. Byłyśmy ciekawe, co dzieje się na gorzelisku. Podeszłyśmy do okna i z boku lekko odsunęłyśmy zasłonkę. Widziałam, jak Niemcy zapędzali kobiety i dzieci do remizy i tam je zamknęli. Remiza to wtedy była drewniana taki barak. Mężczyzn ustawili na placu przed remizą. Później wyciągali z szeregu i po kilku prowadzili nad rzekę. Żołnierze, co ich prowadzili, mieli wycelowane karabiny, gotowe, żeby strzelić. Jak przeszli dalej, tak że nie było już widać przez okno, słyszałam strzały. Potem oni wracali i znów kolejnych prowadzili nad rzekę. Widziałam, jak spośród tych ustawionych na placu mężczyzn jeden wyskoczył i zaczął biec. Niemiec wymierzył z karabinu i strzelił, a ten człowiek przestał biec, zachwiał się i upadł przed drzwiami domu Irki. Wspomnienia Jadwigi Ścibor, wówczas dziewięcioletniego dziecka.
osiemnastego listopada nie było mnie w Bochotnicy. Byłam wtedy u mojej ciotki w Rzeczycy. Do domu wracałam po południu. Szłam pieszo. Kiedy wchodziłam do Bochotnicy, zapadał zmierzch. Wieś wyglądała jak wymarła. W domach nie paliły się lampy. Nikogo nie było widać na drodze, ani w obejściach domostw. Wszędzie było cicho, nawet psy nie szczekały. Wtedy pomyślałam, że musiało stać się coś strasznego. Dopiero w domu dowiedziałam się o tragedii, która tutaj się wydarzyła. Wspomnienia Wandy Ścibior, lat dziewiętnaście.
Nie pamiętasz, bo nie możesz, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec z karabinem szedł na bój. Wśród wystrzałów huku bomb bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować piękny dom, nowy dom. Patrzysz w niebo, widzisz błękit i lecący sznur łabędzi i do szkoły znów spokojnie możesz iść. Ale wtedy, ale wtedy, zamiast białych łabędzi, czarne skrzydła samolotów i Bomb, wystrzały bomb. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym, jaki długi, szeroki jest nasz świat. Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie, szczęście, miłość niech pokryje wojny ślad z dawnych lat.
Niespełna tydzień później, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, Niemcy wymordowali rodzinę Grzegorczyków. Nie oszczędzili nawet dzieci, w tym trzymiesięcznego niemowlęcia. W tych tragicznych wydarzeniach, jakie miały miejsce w Bochotnicy w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, zginęło trzydzieści sześć osób. Uwięziono dwudziestu trzech mężczyzn. Początkowo więziono ich w Lublinie na zamku, następnie wywieziono do obozów koncentracyjnych. Spośród dwudziestu trzech wywiezionych przeżyło dwóch. Po wojnie wrócili do Bochotnicy Władysław Pawłowski i Stanisław Szymczyk.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres, wiedz, niebo ma pełne wichrów już, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, a szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promień słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, To słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz, bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i mur, poprzez każdy ból i mur znaleźć przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się serce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to wiatr, to poszczytu pomaga, a zabłyśnie blaskiem jego opisania. Wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść. Bo są i tacy, którzy wolności cud potrafią wmieszać w swoje sprawy brud. A wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara ludzi. Wolność.
Pododdział. Stój. W lewo. Wrót. Pododdział baczność. Chodź.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, w ponad siedemsetletniej historii Bochotnicy były wydarzenia radosne, poprawiające warunki życia mieszkańców, ale były też wydarzenia tragiczne, rodzące płacz, smutek i ból. Teraz obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę wydarzeń Krwawej Środy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Chcemy złożyć hołd i dać dowód naszej pamięci o ofiarach niewinnych ludzi, mieszkańców Bochotnicy, którzy w dniach osiemnastego i dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zginęli z rąk hitlerowskich zbrodniarzy. W imieniu organizatorów uroczystości witamy pana Artura Pomianowskiego, burmistrza miasta Kazimierz Dolny. Witamy przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Mirosława Opokę. Witamy radnych miejskich. Witamy z szacunkiem.
Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami, śpiewem jezior, zmierzchu graniem, aż ukaże jądro mleczne ptasi świst. Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne obraz dni, która czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny tych lat gniewnych, czarny pył. Kto mi odda moje zapatrzenie i ten cień, co za tobą odszedł? Ach, te dni, jak zwierzęta mrucząc, jak rośliny, są.